Cześć, hej, hello, zobaczcie, jaką fajną gierkę znalazłem. Pokażę wam ją dzisiaj. My Dolphin Show siedem. Tak, zobaczmy, o co chodzi. I okej, jedyneczka. Jedyneczka już gwiazdka jest tak, jakbym już przechodził wcześniej. Kiedyś to grałem, ale nie przypominam sobie, kiedy to było. Jaki śmieszny delfin, hopsa! O, zobaczcie, trzysta punktów, jak dotknę piłki, albo sto. Widownia mnie kocha, jest! Wspaniale! Jedz rybki, super, ale wiele punktów. Teraz musimy się skupić. Łopa, super! Myślę, że powinniśmy zacząć od nadania imienia naszemu delfinowi. Nazwę go Marysia, leć Marysiu, yeah! Uuu, super! Marysia w nagrodę dostaje świeże rybki. Ryby, <laughs> tak, super. O, teraz będą piłki, patrzcie. Nie trafiła. Jeszcze raz. Super. dwa tysiące dziewięćset punktów. Jak na razie. Jau, chyba się udało. Przeszedłem to. Jest. Bardzo ładnie. Yeah, gramy dalej. I odblokowaliśmy sobie inne delfiny. Ile mamy monet? Mamy siedem tysięcy osiemset. O kurczę, później są małpki. Hipopotamy, tygrysy, pandy, ptaki. Dobra, na razie to zbieramy, czy? Zbieramy dalej, gramy Marysią i zbieramy na małpę. Małpa trzydzieści tysięcy i ciekawe będzie, małpa będzie pływała, niemożliwe. Zobaczymy. Teraz to będziemy skakać na batucie. Cześć Marysia. Do góry, zarób na małpę. Cel na dzisiaj zdobyć małpę. Dawajcie nam dużo punktów.
I tak jest. Musisz mocniej uderzyć głową, Marysiu. O w ten właśnie oto sposób. Tak. Jeuu, podziwiajcie mnie, jestem najszybszym delfinem na świecie. I jedyny z takim pięknym warkoczem. Fryzurą w sumie, bo to nie jest żaden warkocz. Jej, patrzcie, mamy już sześć tysięcy sześćset punktów. Jeżeli się punktują, jeśli się sumują punkty, to już mamy ze trzynaście tysięcy, więc jest niesamowicie. Będzie niedługo małpa. Małpa była za trzydzieści tysięcy. I wyskok, tak jest. Pach, i na główkę do wody. Brawa, brawa, brawa. Je, pyszne rybki. I teraz patrzcie, kombo. Pach, tak jest. dwanaście dziewięćset. dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Prawie uzbieraliśmy na małpę. Gramy dalej. Tu, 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 tu. Mogę mieć zebrę, węża albo inne stworzenia. Jeszcze trochę. Gramy dalej Marysią. Czekamy na pandę, nie wydajemy pieniędzy, żeby zdobyć naszą małpkę. Jupi, super, super, super Marysia. Bardzo ładnie, hop, hop, hop. I teraz o, wyskok. Oj, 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 wpadła na te ograniczniki. Haha. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale już uzbierałem na małpę. Jupi! Chodźcie rybki, ja, smaczne rybki. Hopsa! Nasz delfinek jest najlepszy. Jest wegetarianinem, je rybki.
Uuu, <laughs> płotek zniszczony. Szybko, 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 bo my tu mamy ograniczony czas. Tak jest. Yy, widzicie, jaka siatka? O, jeszcze ten. Tak. Udało się. Pięknie. Brawo, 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 brawo. Smaczne rybki. Jak ja tam wskoczę i... Opa, <laughs> jeszcze, jeszcze. I... I... Nie! Wow, wow. Jeszcze chcę, jeszcze raz chcę skoczyć. Tak, i do wody. I tak, publiczność cię kocha, Marysiu. Tak jest. Hopsa, i duże kółko, patrzcie, jedno, drugie. O, tak, i... Tak, za trzysta. Będzie już małpa, będzie już małpa, będzie małpa, będzie małpa, małpa, małpa. Super! Możemy kupić małpę! Tak jest! Udało nam się! Teraz zobaczymy, co robi ta małpa. Kolejna plansza z małpą tym razem. Będzie pływająca małpa zamiast delfina? Ciekawe. O, reklama, reklama, reklama. Czekamy, ją wyłączamy. I gramy dalej. <laughs> Faktycznie zamiast delfina jest małpa. To nazwiemy, oj, tutaj przeskoczyło mi coś. To nazwiemy tą małpę George, pływają skaczący George. Opa, <laughs> super! Yeah! <laughs> Trochę oszukuje ta gra, przecież małpki tak dobrze nie pływają. Oj, małpa je ryby. Myślałem, że małpa je banana, a nie ryby. Banany. I opa! Opsas, yeah! Brawo! Uuu, <laughs> słabo, trzeba trafić w sam środek tarczy. Skacz, George! Tak jest!
Jupi, jedz ryby. Dziękuję pani treserko. O, małpa się wybiła z tego, jednak nie dość, że umie pływać, to umie także skakać. I tak. Sześć tysięcy punktów. O, to już koniec. Jeszcze rybki. I pa, pa. Koniec najlepszy. Teraz nam poszło wyśmienicie. Ryby, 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 ryby. I hopsa. Ochlapałem publiczność. Oni to uwielbiają. Tak, George, dalej. Super, George. Wow, udało mi się, świetnie. Więc zdobyliśmy naszą małpę i pływaliśmy nią. Bardzo fajnie. Dobrze, no to na dzisiaj już kończę i żegnam się z wami. Super gra, tak na marginesie, zostawię wam link do niej pod opisem. I żegnam się, pa pa, buziaki, cześć! Mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jeśli tak, zapraszam was do obejrzenia poprzedniego odcinka, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Pa, pa, buziaki, cześć!